We're here in Battle Creek, Michigan, at the very place where God inspired His church to begin this tremendous, mighty movement and Advent message all across the world, using Revelation 14 and the three angels' messages.
Jesteśmy w Battle Creek w stanie Michigan, gdzie z Bożego natchnienia powstał potężny ruch oparty o poselstwo drugiego Adwentu oraz przesłania trzech aniołów z 14 rozdziału Objawienia Świętego Jana. To właśnie tu w 1863 roku zorganizowano Generalną Konferencję Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego.
Right here in Battle Creek, the General Conference of Seventh-day Adventists was organized in 1863. That's 150 years ago.
Od tego czasu minęło 150 lat.
We're here in historic Adventist Village in Battle Creek, Michigan.
Znajdujemy się w Adventist Village w Battle Creek.
This is a 3-block campus.
Na niewielkim obszarze znajduje się kilka historycznych budynków.
The village is located on a 3-block campus. And what we have here are historic buildings, some original on site, some that have been moved in, and we also have some replicas because we're trying to preserve the story of God's leading in the history of the Seventh-day Adventist Church.
Niektóre zostały tu wzniesione, inne przeniesione. Wykonaliśmy także kilka replik, ponieważ staramy się zachować pamięć o tym, jak Bóg prowadził Kościół Adwentystów Dnia Siódmego. Ważne jest, abyśmy pamiętali, skąd pochodzimy, po co tu jesteśmy i jaka jest nasza misja.
It is very important for us to know where we came from and why we're here and what our mission is.
Jeśli nie poznamy swoich korzeni, to nie zrozumiemy również tego, dokąd zmierzamy i dlaczego robimy to, co robimy.
If we don't know our roots, then we really don't know where we're going or why we're doing anything now.
Staramy się tu opowiedzieć od nowa historię pionierów, którzy założyli nasz Kościół.
So the attempt here is to retell that story of the pioneer men and women who started our church.
We've been looking back, understanding how God has led in the past, but I want to tell you the most important thing is that we don't forget how God has led us, because He's going to lead us in the future.
Poznajemy drogi, jakimi prowadził nas Bóg i co jest najważniejsze, abyśmy nie zapomnieli, jak Bóg nas prowadził, bo poprowadzi nas również w przyszłości. Wzywa każdego i każdą z nas, abyśmy byli Jego dzielnymi współpracownikami, gdyż Jezus wkrótce powraca.
Each one of us has been called to be tremendous, valiant workers for God. For Jesus is coming soon. Don't ever forget, you are a vital part of the great mission that God has entrusted into the hands of Seventh-day Adventists.
Nigdy nie zapominaj, że jesteś istotną częścią wielkiej misji powierzonej Adwentystom Dnia Siódmego przez Boga. Niechaj 150.
Let this 150th anniversary of the establishment of the General Conference be a strong commitment for you and for me to look forward to Christ's soon coming and to take as many people along with us by God's grace.
rocznica powołania do istnienia Generalnej Konferencji będzie okazją dla Ciebie i dla mnie do pogłębienia naszego oddania Bogu, byśmy wyglądali rychłego powrotu Chrystusa i dzięki Bożej łasce przyprowadzili na Jego spotkanie jak najwięcej ludzi.
As we draw to a close of this 150th year, this anniversary of church organization, we must look to the future and look to what our mission will be.
Zastanawiamy się, jak będzie wyglądała nasza misja w przyszłości. Jak będziemy ją kształtowali, na czym się skupimy.
How will we shape it? What will we focus on?
Pamiętamy przykład naszych pionierów, ich zaangażowanie, poświęcenie oraz to, że ewangelizacja nie była dla nich akcją czy programem, ale stylem życia.
We remember the pioneers and we remember their commitment, their sacrifice, and the fact that they didn't see outreach as just an event or just a program. They saw it as a lifestyle. And as we move forward in mission, we must see our outreach as not just something that we do occasionally, but it's something that every church member can be involved in.
Angażując się w misję, nie postrzegajmy jej jako coś okazjonalnego. Pamiętajmy, że każdy wyznawca Kościoła może się w nią zaangażować i to nie tylko wewnątrz zboru, ale także przez nawiązywanie kontaktów z sąsiadami.
Not just being involved in church activities, but being involved in connecting with the Community in a holistic way, following the example of Jesus, who actually rubbed shoulders with people, connected with people, touched people, got to know people and ministered to their needs in a holistic way.
Idąc za przykładem Jezusa, pielęgnujmy kompleksowe podejście. On ocierał się o ludzi, nawiązywał przyjaźnie, dotykał ich, poznawał i zaspokajał ich potrzeby w każdej sferze życia.
We are called to do the same.
Jesteśmy powołani do tego samego.
And the Seventh-day Adventist Church began as a church planting movement focused on starting new groups of believers.
Kościół Adwentystów Dnia Siódmego rozpoczął działalność jako ruch zakładania nowych zborów. Kontynuując misję Kościoła, mamy koncentrować się na zakładaniu nowych grup wierzących na nowych terenach, wśród kolejnych grup etnicznych, przy wykorzystaniu nowych, innowacyjnych sposobów.
And as Seventh-day Adventist mission progresses, it must keep its focus on starting new groups in new areas, among new people groups, in new and creative ways. This gospel of the kingdom will be preached in all the world, and it will be done so by men and women who keep their eyes fixed on Jesus and try to follow his example of holistic ministry.
Ewangelia o Bożym Królestwie będzie głoszona po całej ziemi przez mężczyzn i kobiety, których wzrok skupiony jest na Jezusie i którzy zgodnie z Jego przykładem pełnią misję, troszcząc się o pełnię istoty ludzkiej.